Upadek Kronosa był nieunikniony. Jak wcześniej Uranos, tak teraz i on pogrążył się w zapomnieniu. Jego imię przetrwało jednak w pamięci ludu, który obchodził ku jego czci święto Kronia, wspominając złoty wiek, jaki miał panować za jego rządów. Kronos nie miał świątyń ani ołtarzy, a jego wizerunek pojawiał się rzadko. Przedstawiano go jako starszego, brodatego mężczyznę z głową nakrytą połą płaszcza. Zwycięstwo Dzeusa i jego rodzeństwa oznaczało początek nowego porządku. Nie minęło jednak wiele czasu, a kolejny wróg powstał przeciwko bogom. Giganci, synowie samej ziemi. Jedni przypominali ludzi, lecz byli olbrzymiego wzrostu. Inni zaś posiadali potężne cielska zakończone splotami wężów. W swym gniewie wznieśli olbrzymie barykady z gór, próbując dostać się na Olimp ich. Okrzyki bojowe niosły się echem po całym świecie, a bogowie zadrżeli na myśl o ich sile. Tylko Dzeus, nieustraszony i pewny swej potęgi, pozostał spokojny. Rozstawił swoich sojuszników na pozycjach i sam zaczął miotać pioruny. Jednak giganci byli nieustępliwi, skały ciskane przez nich sypały się jak grada, gdy wpadały do morza. Tworzyły nowe wyspy. Tworzyły nowe wyspy. Pioruny Dzeusa nie były w stanie ich pokonać. Wtedy Dzeus zajrzał do księgi przeznaczenia i dowiedział się, że zwycięstwo nad gigantami może przynieść tylko śmiertelny człowiek Atena. Jego córka sprowadziła więc Heraklesa, który miał odegrać kluczową rolę w ostatecznej walce o panowanie nad światem. To epickie zakończenie walk bogów i gigantów pokazuje triumf siły, sprytu i boskiej mocy nad brutalnością i chaosem. O, o. W ostatni dzień bitwy Herakles, wspierany przez bogów, nieustannie wypuszczał strzały w tłum nacierających gigantów. Niespodziewanie pojawił się Dionizos wraz ze swoją wesołą czeredą satyrów, jadących na osłach. Te zwierzęta, przerażone wojennym hałasem i dzikimi postaciami wrogów, zaczęły wydawać tak przerażający ryk, że w szeregach gigantów wybuchła panika. W rozsypce byli łatwym celem dla bogów i Herosa. Teżosa. Najsilniejszy z gigantów Alkioneus był jednak niepokonany. Jego rany natychmiast się goiły, o ile tylko dotykał ziemi, na której się urodził. Herakles pojął tę tajemnicę, uniósł olbrzyma ponad granicę jego ojczyzny i tam go zabił. A. Tak zakończyła się wielka wojna bogów z gigantami, wydarzenie, które Grecy uwieczniali w sztuce jako symbol triumfu inteligencji i doskonałości nad brutalną siłą.